Zabierz mnie do domu. Nie przechodź obok. Nikt mi nie pomaga. Lola urosła. Zimno. Wezmę koc. Burczy mi w brzuchu. Biedna mała dziewczynka. Co? Jeden lali dolar? Kupię lody. Jedną gałkę lodów waniliowych poproszę. Co za okazja. Proszę bardzo.
Thank you.
Ale smaczne. Ups. Złodziej! Ukradłaś te lody.
Mm-hmm.
Kupiłam. Oficerze! Dlaczego tu się włóczysz? Oddaj to. Proszę, kochanie.
You.
Idziesz ze mną. Skomentuj poniżej, jeśli to są moje lody.
Mm-hmm.
To jest dla ciebie. Dokąd idziesz? Zatrzymaj się! Nie złapiesz mnie! Jak to zatrzymać? Kto to? Kryć się! No, no. Chyba ją zgubiłem. To przyda się do wyrobu. Bierz się do pracy. Ozdób papierem piankowym. Weź wykałaczki. Przygotuj zestaw do szycia. Idealnie. Było blisko.
Shoo.
Chcesz rozgrzać się przy ognisku? Chodź bliżej. Zjedz hot doga. Dziękuję. To najlepsza rzecz, jaką jadłam.
Yummy.
Pada. Ogień zgasł. Lalilu, pomóż nam zbudować schronienie. Tu są patyczki. To to, czego potrzebowałam. Muszę je zanieść.
Shoo.
Przepraszam. Nic mi nie jest. Pomogę ci.
Thank you.
Rozłóż je w poprzek. Dodaj wsparcie. Oto koc. Pokryj górę. Czas się wprowadzić. Jest tu tyle miejsca. Czy też możemy wejść?
Yes.
Czas spać. To mój koc.
Hej!
Lalilu, pomóż mi. Przyda ci się ten zestaw do szycia. Zrobię patchworkową kołdrę. Gotowe. Słodkich snów. Lalilu potrzebuje nowego wyglądu. Dżinsowa spódniczka. Guzik paciorek.
Nice.
Ozdób łatką. Trochę pobróć.
Hmm.
Z opaską jest lepiej. Czas iść.
Bye.
Co my tu robimy? Trzymamy się planu.
Okay.
Spójrz na tę wytworną kobietę. Zróbmy to. Przepraszam. Rozdarło się. Mogę to dla ciebie zszyć.
Okay.
To nic takiego.
Widzisz?
Wow.
Oto twoja zapłata, kochanie.
Thank you.
Powodzenia! Masz talent. Patrz, facet w bieli. Mio, twoja kolej. O, przepraszam. Moja koszula. Jak to naprawić? Mnie się uda. To nowy trend. Niesamowite. Zasłużyłaś na to.
Thank you.
Jesteśmy bogaci. Podzielmy się porówno.
Yes.
Wreszcie cię znalazłam. Chcesz pracować w najlepszym studio mody w mieście?
Hmm.
Co mam zrobić? To twoja szansa, Lolu.
Yes.
Przybij. Lepiej bądź ostrożna.
Ew.
Wchodzisz? Papa, frajerzy. Weź puszkę. Weź trochę Lego. Nie damy rady bez dorosłych. Pomaluj na różowo. Dodaj powłokę. Brakująca igła. Dodaj kilka szpulek i panel sterowania. Zapakuj w pudełko. Dla kogo to jest?
Ah.
Od czego zaczynamy?
Hmm.
Uszyj oszałamiającą sukienkę w dwanaście godzin.
Mm-hmm.
Czas start.
Okay.
Czas się pospieszyć. Mogę to zrobić. Wybierzmy najlepszy materiał. Ciach, ciach. Wzór jest gotowy. Teraz zszyć. To trudniejsze niż myślałam. Jak ona sobie bez nas radzi? Musimy jej pomóc. Masz rację.
Yay!
Przyzwoita ilość gotówki. Wystarczy na maszynę do szycia.
Woo!
Sprzedane. Mamy dla ciebie niespodziankę. Co to jest?
Wow. Oh my god.
To najlepszy prezent w historii. Nie zapomnij o nas. Do zobaczenia wkrótce. Nie ma czasu do stracenia. Co jest w torbach? Uszyj strój. Owiń je wokół manekina. Dodaj rąbek. Claire będzie zadowolona. Lola zasnęła. Co?
Huh?
Dziewczyny, pokażcie swoje prace. Chodźmy. Czekajcie na mnie.
Hey!
Ładny styl, ale czegoś brakuje.
Mm-hmm.
Piękny, ale nie to, czego potrzebuję. A co ty masz?
Hmm.
Jedna sekunda. To będzie straszne. Tada! Niesamowite. To była świetna robota.
Wow.
Nie spodziewałam się tego po tobie. Takie puszyste.
Mm.
Jestem taka szczęśliwa. Chcę to przymierzyć. Jak wyglądam?
Hmm.
Oszałamiająco. Wspaniale, Lolu. Jestem z ciebie dumna.
Mm.
Pierwsze miejsce jest twoje. Chodź z nami.
Okay.
Hej tam! Czas dorosnąć. Chcę top z tej tkaniny.
Ułóż wzory. Obrysuj kontur. Czas na szycie.
Okay.
Uda mi się. Skórzana spódnica? Potrzebuję fartuszka. Dodaj paski. Pończochy. Poduszkę na szpilki. Jestem prawdziwą projektantką.
Yay!
Polub ten filmik, jeśli kochasz mój strój. Pora szykować się na pokaz mody. Stroje są szyte, a ja mam szkice.
Uh-huh. Oh.
Chcę uszyć najbardziej wyjątkową sukienkę.
Yay!
Bierzmy się do pracy.
Yay!
Wszystko się pomieszało. Zacznę od czegoś prostego.
Mm-hmm.
Jeszcze jeden szew. Kocham swoją pracę. Skończyłaś już?
Huh?
Pokaż nam sukienki.
Hmm.
Weźcie je, dziewczęta.
Let's go.
To otworzy przedstawienie.
Mm-hmm.
Teraz należy do Claire. Odłóż je!
Hey!
Nie. To jest moja kolekcja, a ty jesteś zwolniona. Wiesz, gdzie są drzwi. Rusz się! To niesprawiedliwe. Uszyłam te sukienki. Co się stało, Lolu? Znowu jestem bezrobotna. Jak to się stało? Claire ukradła moją kolekcję. Zemścimy się. Pomalujmy jej całą witrynę. Stefan, ale to fajne. Zasłużyła. Nauczę się nie zadzierać z Lolą. Chcesz do nas dołączyć?
Huh?
Nie, dzięki. Twoja podwózka?
Oh.
No i to jest obsługa. Wyobraź sobie jej minę. Co ty robisz? Biegiem! Witamy na złomowisku. Moje marzenie się nie spełniło. Nie płacz, skarbie. Nie powinna spodziewać się litości. Odzyska swoje. Nie chciałam, żeby tak wyszło. To co?
Hmm.
Mam lepszy pomysł.
Aha.
Obróć się. Czy masz jakiś plan?
Hmm.
Na początek potrzebujecie metamorfozy. Co my tu mamy? Balon!
Woo!
Lalilu, pomóż mi. Oczywiście. Przymierzysz?
Okay.
Dopasowana sukienka.
Ah.
Potrzebuję rajstop. Czy ja też mogę dostać strój?
Huh?
Mam coś dla ciebie. Podoba mi się. Spójrzcie, prawdziwe modelki.
Wow.
Masz talent. Czy umiecie chodzić na obcasach?
Hmm.
Spróbujmy.
Oh my god.
Moje nogi nie chcą mnie słuchać. Czy wyglądam jak modelka? Trochę praktyki i dasz radę. Ćwicz dalej, ja muszę iść. Potrzebuję nowego wyglądu. Weź miarę.
Ozdób sukienkę. Im więcej, tym lepiej. Pora zająć się fryzurami. Dzięki, Lalilu.
Thank you.
Wyjdź na scenę, dziewczyno. Twoje projekty są niesamowite. Zawsze chętnie pomogę. Dlaczego tu jest ciężarówka? Czy to część przedstawienia? Wspaniałe wejście. Claire, co o tym sądzisz? Co za widok! Kilka ujęć na okładkę magazynu. Co się dzieje? Pokaz mody!
Yay!
Projektantką jest Lola. Wynocha, nie pasujesz tutaj. Chodźmy.
Woo!
Pa, pa. Ten tren jest oszałamiający, olśniewający. Wiadomości na pierwszą stronę. Nie dotykaj mnie. Lepiej nie wracaj. Fiona!
Yay!
Na co czekasz? Aresztuję je. Gdzie ona jest? Tam. Idę z tobą.
Okay.
Stop!
Oh.
Misja wykonana. Proszę pani. Tak?
Hmm?
Ukradła moje projekty. To nieprawda.
Yes.
Wzięła moje sukienki. Nie wierz jej. Jestem zdezorientowany.
Hmm.
Kto jest prawdziwym złoczyńcą? Hmm? To ona! Nie mam kajdanek. Lalilu, pomocy! No dobrze. Weź zapięcia. Dodaj łańcuszek. Proszę bardzo.
Thank you.
Jesteś aresztowana!
No.
Nie chcę iść do więzienia! Rusz się! Idziesz na posterunek. I bądź grzeczna. Ruchy!
Hey!
Jesteście niesamowici. Jesteś na okładce magazynu. Jestem sławna. I bogata?
Mmm. Yay!